Hej kochani, witajcie! Z tej strony wasza Adrianna i dziś zapraszam Was na kolejny okresowy test, a w dzisiejszym filmie będziemy testowali niedrogie majtki menstruacyjne z Rossmanna. Jest to marka Facelle. Facelle to jest taka rossmanowska marka produkująca rzeczy do higieny intymnej. Można powiedzieć, że to jest taka okresowa Isana. I przetestujemy, jak te majtki się dzisiaj sprawdzą. Ja testowałam już droższe majtki menstruacyjne, podobały mi się i chcę zobaczyć, jak sprawdzi się tańszy odpowiednik z Roska. Słuchajcie, ja już te majtki mam jakiś czas u siebie, natomiast czekałam na ten specjalny dzień, który nastał. Dzisiaj jest także idealny czas na przetestowanie tych majtek, dlatego że jest to mój drugi dzień okresu, a muszę Wam powiedzieć, że mój drugi dzień jest najgorszy. Pierwszy dzień to jest silny ból, ale brak okresu prawie. Drugi dzień wodospad, trzeci dzień strumyczek. Więc dzisiaj mamy drugi dzień, tak więc idealnie do przetestowania. Te majtki zostaną poddane naprawdę ciężkim okresowym testom, dlatego że założę dzisiaj bardzo obcisłe leginsy. Jadę także na rower, będę robiła ponad 20 km na rowerze, więc zobaczymy, jak się sprawdzą. A także na koniec sprawdzimy ich pojemność i to, ile wchłaniają płynu za pomocą sztucznej krwi. Tak więc będzie to bardzo ciekawy test. Słuchajcie, ja już chcę je otworzyć, tak więc przechodzę do filmu. Jeżeli Wam się spodoba, wyda Wam się przydatny i chcecie mi pomóc, to zostawcie kciuka w górę. Oj, cisza tutaj. Bo dla Was to sekunda, a dla mnie wielka motywacja, także zasubskrybujcie kanał oraz zajrzyjcie na Instagrama. Tam zawsze u mnie dużo się dzieje i ruszamy. Jeżeli chodzi o cenę tych majtek, to kosztują 48 zł i jest to sporo taniej niż inne marki menstruacyjne. Na przykład majtki menstruacyjne marki Etam do średniego krwawienia kosztują 120 zł, do krwawienia obfitego 160 zł, więc te kosztują sporo mniej, ale i tak w porównaniu do podpasek no jest to większy wydatek, bo paczka podpasek 18 sztuk, Always Normal kosztuje 13 zł. Natomiast no, te majtki są wielorazowe, więc zwrócą nam się po kilku miesiącach. Majtki występują w dwóch rozmiarach, M i L. I co? Odpakowujemy. Na opakowaniu wyglądają całkiem ładnie, więc jestem ciekawa, jak będą wyglądały w środku. Choć no nie spodziewałam się, żeby to była jakaś wyjątkowo ładna, zalotna bielizna. W końcu są to majtki okresowe. Ej, słuchajcie, nie jest źle. Widzę tutaj jakąś koronaczkę. Są pełne, zabudowane, no ale dobrze, o to nam chodzi. Tutaj wykonane są z bardzo miłej bawełny i tylko to miejsce posiada wkładkę. Powiem Wam, że jestem w sumie zdziwiona, bo spodziewałam się, nawet przyniosłam Wam, żeby pokazać, spodziewałam się, że będzie to bardziej wyglądało jak na przykład moje majtki, które zakładam do jazdy na rowerze. To są takie majtki z wkładką, Żeby nie obetrzeć tyłka, jak się jedzie na długie trasy. Nie oceniajcie mnie. Jakby człowiek musi się ratować, prawda? No i te majtki wyglądają specyficznie. Mają tutaj taki jakby wbudowany pampers. Ja trochę myślałam, że te też będą tak wyglądały, a powiem Wam, że wyglądają normalnie. Jak najnormalniejsza bielizna. Mają tutaj tylko tę część wzmocnioną i to też nie jakoś bardzo, więc jestem ciekawa, jak będzie z ich pochłanialnością i czy to się nie skończy dzisiaj tragedią. Ja zakładam i pokażę Wam się po założeniu. Założę także obcisłe leginsy i zobaczymy, czy nie będą na przykład prześwitywać. Dobra, majtki założone. Już Wam pokazuję. Słuchajcie, myślałam, że z tymi majtkami to będzie prosta sprawa, bo jak można sknocić tak naprawdę majtki menstruacyjne, ale obawiam się, że być może tej marce się udało. Mam złe przeczucia, ale to Wam zaraz powiem. Jeżeli chodzi o odciskanie się, to słuchajcie, ja założyłam moje najbardziej obcisłe leginsy i może tego nie widać, ale słuchajcie, one są naprawdę obcisłe, ok? Są jeszcze do tego rozmiar na mnie za małe, więc uwierzcie mi, to jest dobry test. I nie widzę, żeby jakoś tak nadmiernie się obciskały. Trochę głupio mi jest Wam się tak pokazywać, nie? Ale nie widzę jakiegoś wielkiego odciskania się. Mam wrażenie, że widać ich linię, jakby ktoś się bardzo przyjrzał. Tutaj widać, że idzie szew, ale nikt by raczej nie spojrzał na to na ulicy i nie powiedział:
O mój Boże, widać jej całe majtki.
Weź zainwestuj w majtki, bo ci widać.
Taka sytuacja raczej w przypadku tej bielizny by nie nastąpiła. Jak mówię, te leginsy są także bardzo obcisłe, ale jeżeli chodzi o samą konstrukcję tych majtek, słuchajcie, ja je zakładam, pochodziłam w nich kilka minut i nagle czuję, że ja muszę zrobić takie coś, żeby jakby odkleić się od swojej skóry, bo mam wrażenie, że się trochę przykleiły, jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi. Jakby płyn połączył się ze skórą, z majtkami i nie. Więc takie odczepiałam od siebie. Więc to niedobrze. Mam nadzieję, że to się nie powtórzy. Być może to był sam ich początek. Jeszcze ich nie oceniam, ale bardzo mnie to zaniepokoiło, bo nie chcemy w ciągu dnia robić czegoś takiego i je od siebie odklejać. Z innymi majtkami menstruacyjnymi, które testowałam, nie miałam tego problemu. A także obawiam się, bo tego miejsca, które wchłania płyn, jest dość mało. Ono tak naprawdę kończy się mi już tutaj na tyłku i kończy się dość szybko tam na dole. Próbuję powiedzieć to tak, żeby YouTube mi nie zablokował filmu. Po prostu tej wkładki wchłaniającej nie jest za dużo i nie wiem, czy to tak naprawdę wystarczy, bo chodzimy w ciągu dnia, poruszamy się i ja czuję, że nie cała powierzchnia jest zabezpieczona tak, jak być powinna. No ale dobra, poczekamy kilka godzin i zobaczymy, ale na razie jest średnio.
2 Hours later.
Kochani, zgodnie z obietnicą jadę na rower. Mam zamiar przejechać 25 km i jest ponad 25 stopni, czyli przetestuję te majtki w naprawdę ekstremalnych jak dla mnie warunkach. Słuchajcie, kochani, dojechałam. Nie było łatwo. O, Patryk jest razem ze mną. Jechałam do niego do pracy. Nie było łatwo, zrobiło się tak gorąco, że słuchajcie, myślałam, że już nie dojadę. Ale powiem Wam, że trochę tak, zmieniłam opinię na temat tej bielizny, bo widzieliście, na początku nie byłam zadowolona, był problem z tym klejeniem, natomiast już drugi raz nie wystąpił, tak więc może to był przypadek, może to był taki jeden wyskok.
Ale dojechałaś.
Co za przypadek.
A kto powiedział, że to był przypadek?
Natomiast jej ogromnym plusem jest to, że jest bardzo lekka, bardzo przewiewna. No i muszę powiedzieć, że no na lato, no kurczę, no sprawdza mi się, powiem Wam. Byłam w łazience, nie ma żadnej wpadki, natomiast powiem Wam, że przez to, że to jest jednak dość cienka bielizna, a także ta wkładka jest cienka, nie wiem, jak sprawdziłaby się u dziewczyn z bardzo, bardzo obfitą miesiączką. Powiem tak, według mnie, jak na razie uważam, że świetny wybór na lato i dla dziewczyn, które mają raczej mniej obfite miesiączki, albo po prostu na ostatnie dni miesiączki, kiedy już wiadomo, nie potrzeba aż tak dużej ochrony. No ale na pewno nie zaufałabym jakoś mocno tym majtkom, jeżeli miałabym bardzo obfitą miesiączkę i spędzałabym na przykład cały dzień na zewnątrz i nie mogłabym pójść do łazienki i się przebrać. Ja już jestem w domu, nosiłam tę bieliznę cały dzień i powiem Wam, że im dłużej ją nosiłam, tym bardziej mi się podobała. Po pierwsze, jest bardzo lekka, taka przewiewna, no idealna na lato. Mi sprawdziła się dobrze. Zastanawia mnie tylko, jak u dziewczyn z bardziej obfitymi miesiączkami, dlatego że tam wydaje mi się tego materiału jest za cienko i za mało i naprawdę wątpię, żeby przetrwała cały dzień. Ale to zobaczymy. Może się mylę, może będę musiała wypluć swoje słowa, dlatego że będziemy jeszcze robili test sztucznej krwi i wtedy zobaczymy, ile tak naprawdę się tam zmieści i jak szybko się wchłania. Jest też jedno pytanie, które wiem, że na pewno macie w głowie i chcecie zadać, tylko się boicie, czyli jak z zapachem. Każdy zadaje to pytanie sobie tak naprawdę w głowie i nawet jak testowałam pierwszy raz w życiu bieliznę menstruacyjną, to widziałam w komentarzach pytania dziewczyn, jak z zapachem przy takiej bieliźnie i powiem Wam, że absolutnie nie czuję żadnego brzydkiego zapachu wokół siebie. Też wiecie, no jak powąchałam, to wiem, no obrzydliwe, no ale wiecie, dla testu normalny zapach, pachnie po prostu jak podpaska, którą nosiliście kilka godzin. Nie będę Was oszukiwać, to fiołki nie są, ale to na pewno nie jest jakiś smród. I ja ogólnie jestem dużym fanem bielizny menstruacyjnej.
I wiem, że to brzmi tak śmiesznie i po prostu jak z reklamy, ale dla mnie bielizna menstruacyjna jest super, ponieważ pozwala mi się czuć tak, jakbym nie miała okresu, bo po prostu no nie muszę o tym myśleć, prawda? Po prostu zakładamy tę bieliznę rano i koniec. Nie musimy pamiętać o zmianie co kilka godzin. Ja na przykład lubię tampony, ale bardzo mnie denerwuje to, że co kilka godzin muszę myśleć, a dobra, okej, muszę zmienić, muszę szukać łazienki, muszę się nad tym zastanawiać, więc jest to cały czas gdzieś tam w głowie, a przy bieliźnie menstruacyjnej tego nie mam. Czuję się też w niej bezpieczniej niż na przykład w podpaskach. Myślę, że ta bielizna z Isany, przez to, że jest łatwo dostępna i nie jest droga, byłaby naprawdę fajną opcją dla osób, które chcą dopiero z bielizną menstruacyjną spróbować. Myślę, że ta bielizna menstruacyjna z Rossmanna, przez to, że jest ogólnodostępna i niedroga, mogłaby być po prostu fajnym wstępem do bielizny menstruacyjnej, a kto wie, Jezu, może Wam się spodoba. Natomiast jeszcze będziemy robili test wchłanialności. Zobaczymy, ile sztucznej krwi wchłonie. A także chcę teraz wrzucić tę bieliznę menstruacyjną do pralki, zobaczyć, jak będzie wyglądała po praniu. I wysuszę ją szybko i się w niej prześpię, bo to jest także ciekawe, jak sprawdzi się podczas snu. A więc dobra, ja nie mogę się doczekać, wrzucam do pralki i spotykamy się rano. Powiem Wam, jak było.
The following day.
Hej kochani, witajcie rano. Ja wiem, że moja grzywka wygląda beznadziejnie. Musicie jej wybaczyć, ona się dzisiaj kompletnie nie chce ułożyć. Nie chciało mi się myć całych włosów, więc umyłam tylko grzywkę i wiem, że wygląda dziwacznie, ale trudno. Przyszliśmy tutaj rozmawiać o majciochach. Słuchajcie, te majtki były już prane dwa razy i jak na to, że były prane dwa razy, to wyglądają bardzo dobrze. Pachną także bardzo ładnie, świetnie się doprały. Zachwycił mnie także skład tej bielizny, dlatego że składa się w 60% z bawełny organicznej. Pewnie dlatego jest taka lekka i przewiewna. Spało mi się w niej świetnie, nie powiem. Natomiast przechodzimy do najciekawszej rzeczy, czyli do testu chłonności. Słuchajcie, według strony Yorkaja podczas naszej miesiączki tracimy 100 ml płynu. Na ten płyn składa się krew, śluz, różne płyny, wydzieliny. I przyjmując, że czyjaś miesiączka trwa 3 dni, no to 100 podzielić na 3 wychodzi 33 ml, czyli mniej więcej tyle krwi stracimy jednego dnia. I chcę uprzedzić, bo ja już widzę te komentarze.
Czyja miesiączka trwa 3 dni, a moja to trwa 4, a moja to trwa 5, a moja to trwa 6.
Słuchajcie, u każdego jest inaczej. Wzięłam średnią, wzięłam te 3 dni, wiadomo, jedni mają 3 dni, drudzy mają 7. No nie da się sprawdzić tutaj wszystkich, ale plus tego, że dzieliliśmy przez 3 jest taki, że jest tutaj po prostu więcej płynu. Bo gdybyśmy podzielili przez 4, no to byłoby 25 ml, czyli mniej. Tak więc okej, teraz idziemy sprawdzić, zobaczymy, w jakim czasie wchłonie krew i czy nic nie będzie wyciekać. Idziemy.
Okej, mam naszą krew i umieściłam bieliznę w zlewie, bo ta sztuczna krew potrafi naprawdę bardzo brudzić i później ciężko to doprać. I dobra, wylewamy, nalejmy na początku tyle i sprawdźmy, co tu się stanie. Ach, bo mi się wyleje. Okej, mam wrażenie, że wciąga. Wylałam dużo, więc to naprawdę nie jest łatwe zadanie, ale tu nam stoi takie jeziorko ze sztucznej krwi. Spróbujmy je trochę rozruszać. Spójrzcie, tu na górze już całkiem nieźle wchłonęły. Ta bielizna nie pochłania jakoś bardzo szybko, ale pochłania. Wylejmy jeszcze tę część. Oj, nie wiem, czy sobie z tym poradzi. Tutaj na środku jest spora kałuża. Okej, wróćmy tutaj za 5 minut i zobaczymy, co się stanie. Wróciłam po 5 minutach i zobaczcie, prawie cały płyn wsiąkł. Tak naprawdę tutaj zostało tylko takie malusieńkie jeziorko. Problem jest tylko taki, że trochę wyciekło, jak widać. O, tu nam się zebrało. I też troszkę już wycieka po drugiej stronie. O, sprawdźmy. Jak przyłożymy chusteczkę, to odbija się. No już by na pewno brudziło ubranie. Dobra, test zakończony, idziemy robić podsumowanie. Teraz muszę zlew umyć. Teraz jestem cała umazana w tej krwi, słuchajcie, ona strasznie plami. Ale jeżeli chodzi o test wchłanialności, to ta bielizna poradziła sobie średnio. Widzieliśmy, że trochę płynu zostało, no i odbijało się pod spodem. Natomiast pamiętajcie, że wylaliśmy po prostu 100% płynu w jednym momencie. Wiadomo, że w ciągu dnia to tak nie wygląda. Tego płynu przybywa po troszku, więc byłoby w ciągu dnia na pewno tej bieliźnie łatwiej. To był taki test ekstremalny i te majtki nie poradziły sobie na 100%, ale no jakoś tam sobie poradziły. Jak mówiłam, no to jest raczej bielizna dla dziewczyn ze skąpą albo ze średnio obfitą miesiączką. I myślę, że dla takich osób sprawdzi się fajnie jako właśnie pierwsza bielizna, czy bielizna na lato, czy na późniejsze dni miesiączki. Ale jeżeli macie obfite miesiączki, boicie się tak, że chcecie mieć 100% pewności, no to ta raczej się nie sprawdzi. Przynajmniej według mnie, ale oczywiście testujcie sami, to nie jest absolutnie bubel. Okej, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Ja zrobiłam sobie kawkę, więc sobie teraz będę ją zaraz piła, bo ma dla mnie idealną temperaturę. Więc jeżeli wideo Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję, obejrzyjcie poprzedni film na kanale, a ja już się z Wami żegnam i życzę Wam wspaniałego dnia. Pa, pa! Dzięki za uwagę!